Moją życiową pasją jest kosmetologia i dietetyka. Łączę jedno z drugim, a w myśl zasady wyglądaj świetnie i czuj się doskonale. Promuję zdrowy styl życia i promocję zdrowia. Póki co zajmuję się jednym z pięciu elementów wellness, a mianowicie wellness fizycznym, czyli dbanie o ciało, o organizm, od zewnątrz i od wewnątrz. Może powiem w ten sposób, że mam kota na punkcie dietetyki i kosmetyki, na punkcie moich pasji, tego co robię, zawodu, w którym pracuję, ale również mam prawdziwego kota, czarnego, takiego jak zawsze chciałam. Znajdę, pomimo że o takim marzyłam, nie szukałam specjalnie, sam się znalazł. Spełniam swoje marzenia i potrafię spełniać marzenia innych. Mam córkę, która mnie obserwuje, która podgląda i patrzy, co ja robię, jak ja robię. Sama ma swoją pasję muzyczno-plastyczną. Ja ją bardzo wspieram w tym. Potrafię wspierać zarówno ją, jak i wszystkich moich bliskich, wszystkich przyjaciół i potrafię inspirować do działania, zachęcać, motywować. Motywuję przede wszystkim tych, którzy chcą być zmotywowani i pracuję z każdym, kto chce ze mną pracować. W ostatnim czasie w moim życiu dużo się pozmieniało. Zaobserwowałam, że to, co robię od nastu lat, jest moją pasją i moim flow, który mogę rozwijać, który mogę cały czas zgłębiać. Poza kosmetologią wyjęłam z szuflady dietetykę w momencie, kiedy odkryłam taką metodę pracy jak coaching. Bardzo mi się spodobała ta metoda, ponieważ pozwala na znajdywanie samemu w sobie większych pokładów wiedzy, energii, entuzjazmu do działania, odkrywanie własnych talentów. Nie wiem, nigdy się nie zastanawiałam nad tym, co mi daje praca z ludźmi, ponieważ z reguły skupiam się na tych osobach, nie na sobie, na tym, co oni będą robić po rozmowie ze mną, co mogą osiągnąć. Mogę powiedzieć, że jako kreator wierzę bardziej w innych niż oni sami w siebie. Nazywam się Barbara Godlewska, jestem kosmetologiem i dietetykiem, czyli jednym słowem Personal Beauty Trainer, czyli osobisty doradca do spraw urody.